Podnieś śnieg. Podniosłem śnieg. Kulka śniegu. Czy mogę rzucać kulką śniegu? Nie mówcie mi, że mogę rzucać kulką śniegu. Halo? Ale jaja! Przemierzając mroźne głębiny subnautikowej planety. W sumie chciałem rozpocząć ten odcinek. Chciałem coś mądrego jeszcze ciekawego dodać do tego zdania, ale nic innego mi nie wpadło do głowy. Witam was bardzo serdecznie, z razem z pingwinami, moimi ziomkami na krze. Słuchajcie, jeśli wam się spodoba dzisiejszy odcinek, obowiązkowo stawiacie łapę w górę, subskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, nie przegapicie kolejnych odcinków. Mamy jakąś straszną muzykę. Nadchodzą niebezpieczne warunki pogodowe, poszukaj schronienia. Czy niebezpieczne warunki pogodowe to deszcz meteorytów? Bo chyba tak właśnie o to tutaj chodzi. Dobra, słuchajcie, rozglądam się i w oddali widzę głównie lodowiec gdzieś tam za mgłą. Tam widać wielki szczyt, wielką górę, do której niestety nie mam za bardzo jak się dostać, bo ona jest za lodowcem. Muszę się udać w stronę miejsca, gdzie była wcześniej wyspa. Taki był plan w poprzednim odcinku. A propos poprzedniego odcinka, wpadajcie do karty, bo tam się znajduje. Możecie sobie zobaczyć... Możecie sobie zobaczyć, co robiliśmy ostatnio i co ciekawego i nowego odkryliśmy. W sensie, no, zasadniczo nowe to było dla mnie, <laughs> pewnie wiele z was już widziało to. Okej, wydaje mi się, że wyspa jest na swoim miejscu. Czy tak? Mamy wielkiego, złego i brzydkiego. Standardowo, klasycznie. No, myślę, że spokojnie można ruszać na wyspę i pomijać dalej fabularny ciąg, który nie zmienił się. Nie no, słuchajcie, ja nie chcę ogólnie tak bardzo mocno tego, tego robić w taki straszny sposób, że pomijam całą fabułę, no ale kurde, dopiero co tak naprawdę przechodziłem to wszystko, dopiero co... Dopiero co nauczyłem się, w sensie nie nauczyłem się, no, no za-, zacząłem się uczyć grać w tą grę i już teraz muszę od nowa robić wszystko jeszcze raz, więc po prostu jak tylko pojawia się jakiś fabularny fragment, który już widziałem w pełni, to dla mnie no, logiczną rzeczą jest po prostu pominięcie go, żeby go drugi raz nie przeżywać od nowa. Okej, słyszę wielki krzyk. Okej, nic się strasznego nie dzieje. Dobra, wyspa, wyspa. Halo wyspa. Ojeju! Zaryczał! Kurde. Kolejny ryczy! To zawsze, słuchajcie, choćby nie wiem jak, choćbym nie wiem jak dużo miał kontaktu z nimi, zawsze będą mnie przerażały, to jest super straszne. Dobra, halo wyspa! Czy cokolwiek się stało, zmieniło? Najwyraźniej nie. Dobra, jedyna rzecz, jaka jest róż-, różnicą tutaj, z takich rzeczy zauważalnych bardzo mocno, to jest to, że w tym momencie rzeczywiście mam ten wskaźnik temperatury i podróżując po wyspie, już teraz wiem, gdzie mniej więcej i ile mi się... na ile mi starczy temperatura, nie? Kiedy zacznę po prostu gin-, ginąć, jak ginąć, ginąć, ginąć. Tak, jak dotrę, jak nie dotrę do jakiegoś źródła ciepła. No ale tutaj thermal lilies na całe szczęście na tej wyspie występują w bardzo dużych ilościach.
Więc nie ma co się bardzo obawiać. Dobra, to jest roślina owocowa. Okej. W, przed update'em pytałem was, skąd zdobyć jedzenie i pisaliście mi, że rośliny owocowe są właśnie tym sposobem. Także już teraz wiem, że stąd można zebrać sobie coś do żarcia. Okej. To mi daje zdrowie, żywność i wodę. Hmm, nie widziałem jeszcze jedzenia, które daje zdrowie. To jest dość ciekawa sprawa. Hmm, jak sobie to zjem? Okej, no teraz miałem full zdrowia, więc raczej nic mi to nie daje takiego specjalnego. Ale nieźle, nieźle, ogólnie. Czy coś nowego na wyspie? Chyba nie. Mam takie podejrzenie, że po prostu tutaj trzeba przebrnąć przez tą wyspę tak szybko, jak tylko się da. Odpalić nadajnik, czyli po prostu znaleźć szybko wrak i polecieć do niego po części zapasowe, a raczej złomy zapasowe, które się nadają do naprawienia nadajnika. Czy coś nowego widać? Najprawdopodobniej nie. Tam widziałem jakiś fragment terenu, ale to chyba jest tylko glitch graficzny. Czyli raczej w okolicy nic nowego się nie pojawiło. O nie! Stój gdzie stoisz, Altera. Jesteś poza waszymi granicami. Nie jestem z Altery. Zatem twoja pozycja jest podwójnie niepewna. Co masz na myśli? Jeśli mówisz prawdę, to postradałaś rozum. Jeśli kłamiesz, to cholernie za to zapłacisz. Też już to w sumie robiliśmy, nie? Czekaj, kim ty jesteś? Trzymaj się z dala od mojej ziemi! Ostatnio było coś na temat śledzenia mnie i et cetera, et cetera. Słuchajcie, scenariusz ma lekkie zmiany, to trzeba przyznać, nie? Ale no tak. <laughs> Kurde, śmieszne, bo teraz złapało mnie... Wychodzi na to, że nie jestem aż tak samotna na tej planecie, jak mogło mi się wydawać. No właśnie to jest to, złapało mnie teraz idąc w tamtą stronę, a ostatnio mnie złapało, jak wracałem tędy. Szedłem w drugą stronę. Okej, czyli spoko, w tym miejscu ta scenka się powinna odpalać, dobrze wiedzieć. No i docieramy w końcu, może jakiś konstruktor baz, cokolwiek by mi się tutaj przydało, nie? O, mamy pomieszczenie wielofunkcyjne, wspaniale. Dobra, chociaż troszkę poskanuję sobie tych części. Yy, od razu jak tylko odblokuję konstruktor baz, będę mógł już myśleć nad zbudowaniem czegoś większego i czegoś bardziej konkretnego. Zbiornik na obce formy życia. Okej, tutaj będzie można coś ten coś robić. Podnieś śnieg! Podniosłem śnieg! Kulka śniegu! Czy mogę rzucać kulką śniegu? Nie mówcie mi, że mogę rzucać kulką śniegu. Halo? Ale jaja! Ale jaja! Mogę rzucać śnieżkami! <laughs> Nie no dobra, świetne. Strasznie, strasznie fajne. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy konstruktor baz, słuchajcie, dokładnie tak. Fragment konstruktora baz. Tutaj chyba, chyba tylko jeden element jest do tego potrzebny, tak mi się wydaje. Okej, wchodzimy do środka, mamy panel słoneczny, mamy konstruktor baz, mamy różne rzeczy. No to będzie całkiem, całkiem nieźle. Już teraz będzie można spokojnie myśleć nad robieniem wielu rzeczy. Okej, bioreaktor, ładowarka baterii. Ej, tak dużo mi się strasznie rzeczy odblokowało teraz. Aż się nie spodziewałem tego. Fragment szafy grającej. Zaczynamy, słuchajcie, skanowanko. Czyli mamy mebelki, czyli ikea kropka inc na planecie czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, nie pamiętam ile B. <laughs> Mamy i blat. Mamy ekspres do kawy. Nie mogę ekspresu do kawy, jak zawsze, no. Słuchajcie, kiedy jest coś najbardziej interesujące, co chętnie bym przygarnął do swojego miejsca, do swojego domu, to nie mogę tego zeskanować. Plakat nagrody Altera. <laughs> Okej, dobrze, dobrze, dobrze skonstruowany plakat, nie? Pamiętaj, informacje prowadzące do tego, jak aktywować technologię obcych, yy, będą jakby, do, no będzie można dostać bonus dziesięć tysięcy kredytów, nie? A informacje kulturowe na temat obcych nie będą w ogóle yy, nagradzane w żaden sposób. Bardzo, bardzo fajnie. Fragment stanowiska modyfikacyjnego! Niemożliwe! Tyle czasu szukałem jakiejkolwiek... Nie, chyba nie tego. Wydaje mi się, że ostatnio szukałem, ale nie tego, tylko szukałem... Szukałem chyba, jak zrobić zatokę pojazdów, tą wiecie, Mobile Vehicle Bay? Nie, to nie to Mobile Vehicle Bay. Ten... Y, mm, kurde, no wiecie, dock taki, do którego się wpływa od spodu, czy coś. Dobra, zbieramy wszystko do, do końca. Masakra, słuchajcie, wszystkie blueprinty acquired, coraz więcej. O, jeszcze półka ścienna, zbieramy wszystko, nie ma co stać, łóżko jednoosobowe. No ale wydaje mi się, że też te P D A trzeba było przeczytać, bo tutaj na pewno jakieś ważne informacje się pojawiły. Mamy przewodnik, stacja badawcza zero. Okej, moja planeta czterdzieści pięć czterdzieści sześć B, muszę zapamiętać. Kurde, cały czas zapominam o tym. Okej, zebrałem chyba wszystko, co było do zebrania. Zeskanowałem wszystko, co było do zeskanowania. Tutaj mamy jeszcze właśnie ten yy, akwarium, nie akwarium, yy, tą kulę, obserwatorium, tak, obserwatorium, z którego nic nie widać, już pamiętam. Bardzo mnie też zastanawia, tam jest, słuchajcie, P D A i nie ma jak do niego się dostać, kurczę, bo tych drzwi nie idzie otworzyć w żaden sposób. Nie ma opcji, żeby się dostać do środka. Ciekawe, czy jakbym miał konstruktor baz albo coś w tym stylu, to czy jestem w stanie się dostać do tego, na przykład demontując coś, albo zakładając gdzieś właz, albo cokolwiek. Dobra, nadajnik. Czy tutaj już jestem w stanie coś, coś więcej zrobić? Wszędzie mogę podnieść śnieg. Mamy P D A Altery, wieża komunikacyjna Altery i ekspresowo trzeba będzie zraszować do statku, zdobyć części zamienne i naprawić to tak szybko, jak będzie się dało. Ciekawe, czy odpali mi się jeszcze raz ta scenka. Czy jak raz się odpaliła? Halo? Marguerite? Czy jak ty tam się nazywasz? Nie, nie ma. <laughs> Okej. Okay. Wykrywacz minerałów. Kolejne P D A, tu mamy dziennik geologiczny. Znajdowanie odpowiednich próbek geologicznych stało się niezwykle łatwe z nowym zmodyfikowanym skanerem, bla, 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 bla. Nieprawda. Ostatnio jak go używałem, to zupełnie nie działał tak, jak powinien. O kurka! Ej, wyobraźcie sobie, jak było z ziemi widać księżyc w ten sposób. Ale to byłoby super. Chociaż nie wiem, bo pewnie by nas odrywało od powierzchni planety, gdybyśmy mieli okazję oglądać tak bliska inny obiekt, który by krążył dookoła naszej planety. Hmm. Zastanawiam się teraz w sumie, co robić dalej, bo nie wiem za bardzo, na czym się skupić. Jakby nie bardzo mnie ścieżka fabularna próbuje przeprowadzić przez wszystkie <laughs> rzeczy, które powinna.
Hmm. Myślę, że musimy teraz y, ruszyć po prostu z rzeczami, o których mniej więcej wiem i podążać naprzód, nie? <laughs> What? A cóż to? Fragment Seatraka! O proszę, w jakimś takim dziwnym miejscu. Kompletnie się nie spodziewałem tego. Dobra, jeszcze jeden fragment Seatraka i myślę, że będzie można spokojnie... Będzie można spokojnie ruszać z budową Seatraka. Okej, tutaj mamy jakieś takie gejzerowe miejsce. Ej, wydaje mi się, że to jest w ogóle miejsce, które było po części wejściem do kopalni, ale mogę się mylić. Fragment Seatraka numer trzy. Doskonale. Wracamy do domu, robimy Seatraka. Super! Moduł głębokościowy Seatraka yy, w Z jeden i sztabka plastali odblokowane. Wszystko świetnie, słuchajcie, lecimy do boju. Mam swoją przenośną konsolę pojazdów. Mam już teraz konstruktor baz. W ogóle fajnie, że... Czy ja mogę stworzyć sobie konstruktor baz? To też mnie zastanawia. Czy już... Yy, czy ja mam taki w ekwipunku może jakiś? Nie mam, nie mam ani jednego, muszę stworzyć. Stworzę sobie konstruktor baz, stworzymy sobie Seatraka i możemy ruszać. I wiecie co? Mój pomysł na bazę jest taki, żeby zrobić się koło wyspy. Bo koło wyspy znajduje się mnóstwo fajnych, ciekawych rzeczy. Ewentualnie może na powierzchni wyspy. Hmm, ej, to byłoby też całkiem niegłupie, nie? Wow! Mam odblokowane kilka nowych rzeczy ciekawych. Zobaczcie, mam nóż żarowy, mam moduł głębokościowy Seatraka, ale to chyba dzięki temu, że mam stanowisko modyfika- z, ten mod z modyfikacjami. I wiecie, co mnie zastanawia? Czy ja mogę to stanowisko z modyfikacjami postawić sobie tak luźno po prostu, żeby ono stało tak jak stało tam na przykład w tamtym pomieszczeniu? Czy potrzebujemy rzeczywiście ten moonpool, czy, czy tą zatoczkę? Jej, jak się wystraszyłem! Kto to był? Nie wiem, ale zazdroszczę jej egzoszkieletu. Mam nadzieję, że będziesz jej unikać w przyszłości. Wygląda na to, że masz coś z nią wspólnego. Przestraszyła cię? Hmm, u, ciekawe. Jeśli coś, je, jeśli coś ci się stanie, wtedy tobie też wiem, okej. Z tego co wiem, jestem ostatnim ze swojego gatunku, albo ostatnim, który może pomóc. Hmm. Ej, to są rzeczy, których chyba nie było wcześniej. Ona jest całkiem uzbrojona i nie odpowiedziała na mój sygnał ratunkowy. Cóż, nie powinieneś tego brać do siebie. Okej. Interesujące. Dobra, słuchajcie, teraz trzeba się skupić na kilku rzeczach. Zróbmy sobie najpierw Seatraka. E, raczej powinny mieć wszystkie materiały do tego, bo jednak zbierałem potężne ilości wszystkiego. Powinno być raczej tak. Do zaawansowanego zestawu elektrycznego raczej mam. E, ogniwo energetyczne, ołów, sztabka tytanu, szkło. Wszystko, słuchajcie, mam raczej przygotowane, także już jestem w stanie wszystko przygotować bez większych zmartwień. Do, czekajcie, szkło sztuk dwie. Dobra, powinno mi wystarczyć raczej wszystko.
Okej, trzy sztuki ołowiu i mam wszystko. Super. I jeszcze wiecie co w sumie do osobistych yy, rzeczy. Nóż survivalowy i z noża survivalowego można zrobić jeszcze w stanowisku chyba ulepszeniowym nóż ten y, płonący taki, ża- nóż żarowy on się nazywa bardzo fajnie. E, tylko jak z tym stanowiskiem jest, kurczę. Wiecie co? Zaraz, jeśli dzisiaj uda się jeszcze tą bazę zrobić, a raczej się uda zrobić tą bazę, to chcę koniecznie zobaczyć, jak będzie ze postawieniem tego stanowiska modyfikacyjnego, z tego z ulepszeniami. Sea Truck! Jakże wspaniale! Zobaczcie, jaki piękny. Gdzie płyniemy najpierw? Hmm, trzeba byłoby się zastanowić. Myślę, że dobrym pomysłem jest odwiedzenie kopalni. Chociaż nie wiem, czy tam są jakiekolwiek ważne, istotne rzeczy dla mnie na teraz. Dobra, na razie tak, sprawdźmy, jak się pływa, zobaczmy, czy na wstecznym, tak, na wstecznym dalej mamy lupę, która pozwala nam obserwować wszystko tak, jakbyśmy chcieli. Okej, czyli teraz już nie przegapię, gdzie znajduje się wyspa. Wyspa znajduje się w tamtym miejscu, super. Dobra, <laughs> pozbieram stąd trochę rzeczy, które mi się mogą przydać i myślę, że popłyniemy w stronę wyspy i na wyspie, tym razem na wyspie, stawiamy bazę. Od razu po postawieniu bazy dobrze było pojechać do tego schowka z zapasami. Czy ja tam byłem na samym początku? Czy ja tam nie byłem jeszcze ani razu? Bo może być tak, że ja, ja tam byłem, ale nie pamiętam. Wiecie co, to jest problem taki, że kurde, już raz przechodziłem to wszystko, więc już teoretycznie byłem tam, ale nie <laughs> wiem, czy byłem na tym konkretnym zapisie. Zobaczymy. Na razie kierunek wyspa. Czy ja płynę w dobrą stronę? Dobra, widzę dymiące kominy, więc najprawdopodobniej jest to dobra strona. Teraz gdzie są wielkie, złe i brzydkie? Bo znając życie, tylko wpłynę w te kominy i pojawi mi się jakiś, który będzie chciał mnie zeżreć. Ja bardziej się boję ich krzyku, ich wrzasku takiego przeraźliwego, niż samych tych stworów, bo one tak dużo damage'a nie zadają, szczerze mówiąc. A z narzędziem naprawczym to już w ogóle można sobie po prostu yy, ignorować ich istnienie. <laughs> Dobra, gdzieś tutaj, o, mamy plażę. Gdzie ta plaża była? Wydaje mi się, że jeszcze kawałek w prawo. I o, tutaj o, znajduje się plaża. Dobra, myślę, że to będzie dobre miejsce. Czy mam tutaj jakiegoś strasznego, złego, brzydkiego, który chciałby mi zjeść pojazd? Chyba nie. Tam daleko jest jeden. No i to jest spoko miejscówka, słuchajcie. Czyli rozpoczynamy... Nic nie rozpoczynamy, bo zapomniałem zrobić przecież sobie narzędzie ten do tworzenia baz. Okej, wiecie co? Jest fabrykator jeden w tej bazie, która znajduje się na górze. Pójdę tam i zobaczę, czy jestem w stanie tam zrobić sobie taki ten. I co ja do tego potrzebuję, żeby nie było, że pójdę tam i nie mogę sobie sk- jego skonstruować jeszcze na dodatek. Chip komputerowy, zestaw elektryczny i bateria. Ja nie mogę, nie mówcie, nie mam żadnego materiału do tego potrzebnego, kurde. O, jakiś ciekawy kawałek złomu znalazłem. Przy okazji, Od razu można byłoby go zeskanować. To jest fragment Sea-Traka, standardowy. Kurde, dobra. Czyli to jest tytan. Ekwipunek zapełniony. Ja tutaj nie mogę za bardzo też zbierać rzeczy. Kurde, no. Kompletnie się nie przygotowałem do tego. Dobra, wiecie co? Zużyjmy tyle tego, ile mogę. Trzy miejsca. Co ja potrzebuję? Potrzebuję tak. Jeden wicieniec, żeby zrobić baterię. Jeden, yy, jedną miedź, żeby zrobić tą samą baterię. Yy, kola, koral stołowy mam, ale potrzebuję miedź, żeby zrobić... Czy potrzebuję złoto, żeby zrobić tego, jak to się nazywa, chip komputerowy. Dobra, słuchajcie, dam sobie radę. Jakoś powinienem pozbierać te wszystkie rzeczy i powinienem dać radę je przywieźć ze sobą. O kurka! Czy to działko grawitacyjne? Wspaniale! Mam działko grawitacyjne odblokowane, tylko że na razie i tak mi nic po nim. Dobra, raczej wszystkie rzeczy mam. O kurde, ile to jest w ogóle korali stołowych. Fajnie wiedzieć, że tak blisko można je znaleźć tej wyspy. Dobra, ta wyspa to naprawdę wydaje się być takie całkiem optymalne miejsce. Może nie jest najbezpieczniejsza, wydaje się być taka dość straszna, ale overall, no to takie, kurde, fajna miejscówka. Teraz jedna najważniejsza rzecz, powiedzcie mi, że ten fabrykator tam działa. Nie spróbowałem w ogóle, czy on działa. Kurde, no i niewykluczone, że będę musiał <laughs> wracać do swojego lifepoda. Proszę! Proszę, on wygląda, jakby był, zobaczcie, jest energia, jest wszystko. Tutaj, kurde, wygląda, jakby wszystko się świeciło. Jeśli to nie zadziała. Uuu, trzymajcie kciuki. Nie działa, kurde no! Tak czułem. Hmm. Dobra, może gdzieś w okolicy znajduje się taki leżący jeszcze jeden ten. Leżący konstruktor baz. Jakbym znalazł taki po prostu, słuchajcie, wolno, wolno leżący taki, który mogę podnieść i nim budować. Niestety czarny scenariusz się sprawdza. <laughs> Muszę wrócić do bazy. Ale spoko, słuchajcie, przy okazji zużyję trochę komponentów, które wziąłem ze sobą, e, zamienię je na nowe rzeczy, które zostały w bazie i przywiozę je ze sobą. To jest plan. Okej, zestaw elektryczny, chip komputerowy i do tego potrzeba chyba nic więcej. Sprzęt, czekajcie, nie sprzęt, narzędzia, konstruktor baz. Brakuje jeszcze baterie. Okej, czyli brakuje mi jednego wicieńca. To jest rzecz, która cały czas mnie prześladuje teraz, słuchajcie. Wyzbierałem wszystko, co było dookoła tutaj w okolicy mojej bazy i nie jestem w stanie baterii żadnej teraz zrobić. Straszne. Ekspresowe nazbieranie. Dobra. Jeden wicieniec. Możemy zrobić sobie teraz konstruktor baz. Uh, super! Tylko, no, <laughs> teraz trzeba... Dodano schematy awaryjnego schronienia. Super. Teraz trzeba jeszcze... Ym, przygotować pozostałe rzeczy. Dobra, co ja tutaj zostawiłem takiego? To mi się na pewno przyda. Czy coś jeszcze takiego ważnego? Diamentów na razie nie potrzebuję więcej, słuchajcie. Wydaje mi się, że ta ilość diamentów, którą wziąłem, jest wystarczająco duża, nie? Srebro. To będzie na pewno potrzebne. Okej, mam wszystko. I teraz raczej już z tym jestem w stanie wystartować z budową bazy. To jest dużo wraków Sea-Traka, więc sporo tytanu będzie można dozbierać sobie, jeśli będę potrzebować. Spoko sprawa. Nawet nie trzeba będzie jakoś bardzo krążyć tutaj w poszukiwaniu. Zobaczcie, kolejny. No jeden za drugim dosłownie. Kurde, ej, to w takim razie, jeśli ktoś z was potrzebuje Sea-Traka, to przypływajcie tutaj do wyspy i z wyspy to, to zbierajcie, bo to chyba najłatwiej jest zebrać tutaj te, przynajmniej te trzy części. No nie, czy on za mną płynie? Oczywiście, że za mną płynie.
O nie, chyba nie płynie za mną. O kurde, przez chwilę spanikowałem. <laughs> Dobra, jestem przy plaży. Tak, jestem przy plaży z pingwinami. To jest fajna miejscówka, podoba mi się osobiście i myślę, że tutaj stawiamy bazę. Nie ma co, słuchajcie, przeciągać tego dłużej. Już dotarłem do miejsca, w którym finalnie mogę to rozpocząć i to miejsce, słuchajcie, to jest miejsce, gdzie powinienem teraz wbić flagę. Pong. E, mogę zrobić tak? Czekajcie. O, wbijam flagę. E, to, to mierna ta flaga, szczerze mówiąc. Dobra, i możemy postawić teraz sobie pomieszczenie wielofunkcyjne, którym rozpoczniemy sobie budowę naszej bazy. Tutaj, o, na powierzchni. Jak to mogę ustawić ładnie? Chciałbym to zrobić na tym niższym poziomie, tak żeby to było tak jak te bazy, które były tam na górze. Czekajcie, spróbuję to zrobić tak. Halo? O, tam mogę nim postawić. No nie, no mogę tak zrobić. Hmm. No nie podoba mi się to, chciałbym zrobić ją niżej. Ej, chyba że zrobić rzeczywiście taką jakby w wodzie lekko zanurzoną. Ciekawe, czy będę mógł wtedy zrobić takie wyciągnięte odnogi na powierzchnię trochę bardziej. Hmm, może tutaj? Nie no. Próbuję zrobić tak, żeby ona była tak optymalnie, wiecie, na takim poziomie wygodnym do użytkowania. O, dobra, będzie tutaj spoko. Dobra, zaczynamy pomieszczenie wielofunkcyjne. Tytan dwa, jeden, boom, zakończone, doskonale, dobra. Teraz zobaczmy, czy starczy mi. Oczywiście tytanu mi teraz zaczyna brakować, tak jak mówiłem. No, to na całe szczęście tytan można pozbierać sobie bez większych problemów. Tutaj jest pełno i e, wychodni, i nie tylko wychodni, bo też można właśnie poskanować sobie te części e, tych części, jakby wiecie, elementów y, pojazdów i innych tym podobnych rzeczy, które już wcześniej skanowałem. O, no tutaj mamy dobry przykład. To wygląda jak fragment Seatrucka. Proszę bardzo, fragment Seatrucka. Mamy dwa tytany do przodu. <laughs> Ciekawe, jak tutaj można zrobić teraz z tymi wejściami na przykład i z tym podobnymi elementami. Czy ja mogę na przykład właz zrobić od spodu? Nie. Do tego włazu od spodu się nie da zrobić. Da się zrobić właz z kolei od tej strony na przykład. Myślę, że fajnym miejscem będzie, o, jak będzie można z lądu wejść sobie do tego włazu, to będzie super. Czyli zrobimy na pewno jedno wejście od takiej strony. To wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Ciekawe, czy tutaj są jakieś takie elementy jak takie platformy, na których można byłoby stawiać, nie wiem, jakieś rzeczy. Wiem, że wcześniej były fundamenty. Fundament dalej jest, ale mi zależy na takich, wiecie, jakichś drabinkach, tym podobnych schodkach, tak żeby tą bazę udekorować. Ale dobra, skoro baza już stoi, już jest przy-, wstępnie przygotowana, postawmy jeszcze tylko ważny element, który powinien być... Halo, słuchajcie, gdzieś spróbuję go postawić w takim bardziej... O! Jak to zrobić? Halo! Ych! Nie mogę, <laughs> nie sięgam. Dobra, postawię ten panel słoneczny w takim estetycznym miejscu, też będzie spoko. I słuchajcie, w tym oto miłym akcentem żegnam się z wami. Dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka z Subnautiki. I słuchajcie, wejdźmy do naszego nowego miejsca.
Welcome aboard, Captain. All primary systems online.
Witaj na pokładzie, kapitanie. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Yo. <laughs>